Każde, nie każda zmiana na skórze dziecka oznacza od razu poważną chorobę. Część z tych zmian zwiastuje rzeczywiście poważne zachorowanie, na przykład na ospę wietrzną, na przykład na różnego typu rumienie, bądź też mogą być to zwiastuny poważnych chorób. Natomiast wiele rzeczy, które się pojawiają na skórze, są to po prostu rzeczy proste, niegroźne i częściowo banalne. Mogą być to reakcje przejściowe skóry na przykład na słońce, na przegrzanie, czyli tak zwane potówki. Może, mogą być to zmiany łojotokowe, czyli tak zwane łojotokowe zapalenie skóry. Swędzące zmiany na skórze mogą świadczyć o uczuleniu dziecka na niektóre pokarmy i wówczas takie zmiany nazywamy atopowym zapaleniem skóry. Ponadto spotykamy się często w wieku dziecięcym z szeregiem chorób infekcyjnych wywoływanymi przez wirusy. Są to na przykład ospa wietrzna albo dziecięca odmiana choroby pysków, racic, e, choroby, która jest rozpoznawana u krów. Dziecięca odmiana tej choroby nazywa się chorobą dłoni, stóp i ust, wywołana również przez wirusy.